Hej, tu SuperOzzy999, witam was w kolejnym odcinku Mody na Minecrafta. Okej. Gram teraz na Peaceful, ponieważ nie ma sensu rąbać co chwilę potworów, skoro robimy coś, co ma je zabijać. Teraz pokażę wam, jak to wszystko działa. To nie jest mój projekt, tak, nie wiem, przez kogo został wynaleziony, gdzieś tam na internecie po prostu jest. CTSG też pokazuje, jak to działa, ale ja jeszcze pokażę, jak zrobić ten dolny poziom. Tutaj ten poziom jest po to, skrzynka nie musi być, a to jest w ogóle od czego innego. To zniszczymy. Kurczę, nie dosięgnę tam. Co zrobimy? Fuck. Co zrobimy? Tak. No. Dobra. Ten poziom jest po to, że jeżeli potwory spadną, to tutaj do wody. A woda na 8 kratek ma, to powinno być 20 na 20, zrobiłem 22, dlatego tutaj mam jeszcze dwie kratki takie, które nas w żadną stronę nie porwą. I wtedy potwory spadają tu, tam będą zabijane. Jeszcze następny poziom wygląda tak samo jak ten, no tylko że bez tego tutaj widzimy nie mamy nic, żeby tu właśnie się robiły, nie ma tam żadnego oświetlenia, żeby tu się robiły potwory. Oczywiście tutaj też mogą się robić. No i im więcej takich jeszcze pięter, no tym więcej będziemy free itemków, tak powiem, dostawali. Uhu. Gdzieś tutaj drabinki spłynęły, a będą mi potrzebne. Kurczę. Aha, przeciw. Mam dźwięk wyłączony, czy co? Aha, no tak. Myślałem, że coś już się zryło. Okej, dobra. Gdzie te drabinki? To chyba tu. Aha, zebrałem już je. Dobra. Słyszę wodę. Aha, lawę mam u góry. Dobra, lawą się zajmiemy później. I szkło, no tak. No, czyli jednak musimy jeszcze raz wejść do góry. Teraz już pokażę, jak mamy to zrobić. Niestety nie zabrałem tyle, ile trzeba chyba wszystkiego. Dlatego pokażę, jak zrobić tylko jeden taki do zabijania. Dwa. Jedno będę musiał gdzieś wylać, bo będę potrzebował do tego. A nie, dobra, mam.
Kurczę. Szajs. <laughs> Dobra, jakoś sobie poradzimy. Na wszelki wypadek to i to. To i szkło. Wszystko dokładnie widzieć. Ok. Zrobimy sobie tutaj. A więc bierzemy szkło. Znaczy, można z czego innego, ale ja robię akurat ze szkła. I wylewamy tu wodę. Woda leci na 8 kratek. Potrzebujemy jeszcze jedno wiaderko. Tylko że nie wiem, skąd wziąć wodę, bo nie chce mi się zawalać zbytnio daleko. A więc weźmiemy sobie... A może tak się jakoś da? No dobra, zapełniło się, czyli good. Mamy stałe źródło wody. Wylewamy też w drugim. Tutaj obok. I teraz obie dochodzą na 4 kratki. To całe musimy odizolować, żeby na przykład nie leciał w nas strzały. Tu musi być ściana. Jeżeli chcecie wszystko widzieć, no to najlepiej ze szkła. Tak. Ok, teraz robimy tutaj dołek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na tyle woda niesie, znaczy na 9. Nie trzeba akurat na tyle, ale no ja na tyle zrobiłem. Może być na przykład tylko tu i będziemy skakiwali do wody po itemki, ale to już. I teraz to zrobię, to musimy raczej zrobić z kamienia. Dobra. Potrzebne nam będą teraz drabinki. I na te dwa klocki musimy położyć drabinki, ponieważ może są płaskie, ale zajmują cały kwadrat. Nie mogę już tu nic postawić. A więc lawa płynie na 4. Lawa będzie zabijała nasze potwory, czyli raz, dwa, kurczę, nie mam kilofa, mam 3, a tu lawa wyleci, ale nie spadnie na dół, bo przytrzymywać ją będą drabinki. I tak też zostaną zabite potwory. Jeżeli coś mi nie wyjdzie, no to później zobaczymy. Okej, teraz lawa. Nie, jeszcze trzeba...
Raz, dwa, trzy, dobra. O kurczę. Albo dobra, na razie nie niszczę. I tutaj tak najlepiej. Aha. Nie wejdę. Tu musimy wylać lawę. A to ja sobie zrobię tak. Dobra. Tak. I wiaderka z lawą. Górne poziomy nie mogą być, kurczę, nie tu gdzie trzeba dałem. Zaczepiście. No jak widzicie, tutaj lawa dochodzi. Potwory spadną, podpalą się. W tym miejscu zginą. A ich itemy spłyną tu. Aha, jeszcze tu będę musiał wylać wodę. A coś mi nie pasuje. Tu chyba się mają zatrzymywać. Dobra, jeszcze później to zobaczę. Dobra, nie o to mi chodziło. Lol. To nie może, te ściany nie mogą być z niczego... Aha, dobra. Z niczego łatwopalnego, ponieważ no lawa, iskry od lawy ją to coś spalą. A więc jeszcze raz idziemy po lawę. Tu, jak mówiłem, nie może być żadnego oświetlenia, żeby się respiły potwory. I tutaj też. No i im więcej pięter, tym więcej free itemsów. Uhu. Przy kopaniu możemy zdobyć dosyć dużo materiałów. Tu mam... Aha, dobra, to tutaj nie. Musimy tu. Kopa. Dobrze. I teraz wylewamy tutaj. Możemy to zakryć, możemy z tym zrobić co chcemy. Ja to dokończę, powiedzmy, czyli zrobię tak. Dobra. A tutaj zaklajzdruję. Kurczę. No, przecież klikam, co za gówno. No.
No i w taki sposób mamy. Teraz jeszcze tutaj musi być woda, żeby spływały itemsy. Super, jeszcze raz idziemy do góry. Wiadereczko. Okej. I może się zastanawiacie, czemu tutaj nie ma wody, jak one spłyną, bo woda zawsze przekaże jeszcze jeden klocek dalej. Nie wiem, czy mówiłem, a więc mówię. Tak powinien wyglądać mob, no coś do zbierania itemsów z potworów. Jedna tego czegoś komora. A muszę zobaczyć, jak tu to. Raz, dwa, trzy, 6, 7, 8, uhuhu. A wtedy raz. To tutaj będzie trzeba było przerobić albo to powiększyć, to nie wiem, to później pomyślę. No i cóż, mamy już, tylko nie wiem, czy w tym miejscu to tak powinno wyglądać, a więc szybko oblukam poradnik na necie i zaraz do was wracam. Tylko zastopujmy sobie czas tutaj, ok. No to zaraz wracam. Ok, już jestem. Czekajcie chwilkę. Patrzyłem na ten projekt JJ-a, coś źle zrobiłem i w końcu wyczaiłem. A więc tak, tutaj była wylana woda na tym poziomie, no poziom wyżej, tu. Więc musimy tutaj wykopać dół na dwie kratki. Tu na razie wejdę. Tutaj prowadził, jak widzicie, tunel, powiedzmy, którym będą spływały itemy. On ma być niżej. Drabinki też mają być poziom niżej, a lawa była wylana na takim poziomie, jak jest to, czyli tutaj. To to zniszczyłem i lawa jest wylana niżej. Dlatego teraz jak spływają potwory, tutaj stają, od lawy się no, zabijają. Tutaj dla bezpieczeństwa robimy tak. Zabijają, no i... Aha, jeszcze tak trzyma. No i wtedy już potwory będą spadały, zabijały się, a itemy będą lądowały do nas.
Tu. Okej. Nie, to trzeba tak, tak. I tutaj po prostu będzie płytka naciskowa i do lampki będzie doprowadzone. I jeżeli lampka będzie się świeciła, to oznacza, chociaż nie ma zbytnio miejsca, to może zrobię tak, że jeżeli lampka nie będzie się świecić, to znaczy, że są. Mógłbym to co prawda do góry doprowadzić, ale według mnie nie opłaca mi się to. Tutaj musiałem gdzieś wylać lawę, to sobie takie zrobiłem. To lawę już zabieram. No dobra. Ten poziom, chociaż jest trochę oświetlony przez lawę, to i tak musimy jeszcze oświetlić, bo tutaj potwory nie mogą się respić. Ja jeszcze niestety nie włączę teraz easy, bo na easy respi się najwięcej potworów, tylko że obrażenia są mniejsze. <clears throat> No, a więc pam, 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 coś chciałem powiedzieć jeszcze. Dobra, zapomniałem. No, coś tam mówiłem. To tak, jeden już mam, teraz szkło jeszcze mam, no to dokończę na tyle, ile mi starczy, na razie zrobię jeszcze. Jeżeli tu jest w tą, to tu będzie tak, tu tak. Nie, nie, dobra, to nie będzie po prostu w tą, tylko w tą stronę obrócone, bo wcześniej myślałem, że tu musi być, nie. No, no cóż, taka dobra swastyka, lol. No dobra, no więc co, do następnego odcinka. Sorki, że tak późno wrzuciłem, ale po prostu nie miałem czasu dosyć. Dużo klasówek i w ogóle, dużo nauki. A więc, no do zobaczenia. A, i nie masz konta na YouTubie, to se zrób i mnie subskrybuj, minusowałeś to subskrybuj, nara.